Było gdzieś około po godzinie trzeciej, trzeciej trzydzieści. Łóżko całe, całe się trzęsło i ja zaczęłam powoli spadać, ponieważ spałam na brzegu. Żyrandole zaczęły, już się bujały, wszystko się bujało i zapaliłam wszędzie światła i cała Perugia, my wszyscy odczuliśmy strasznie, ludzie wyszli przed budynki. Ja praktycznie spanikowana, nie bardzo wiedziałam, co robić, łapać psy, uciekać, czy, czy zostać i poczekać, czy wszystko przejdzie. Dosyć, dosyć długo to, to trwało, więc, więc taka spanikowana. Ja zostałam w domu, ale wiem, że ludzie wyszli, ja się przejechałam po mieście, więc wszystko stoi. Nic, nic nie uległo zniszczeniu. Natomiast, a, natomiast tam właśnie w tych okolicach Norci, Rieti i Amatrice biedni ludzie naprawdę zostali, że tak powiem, bez domów. No, są gruzowiska, jak po wojnie, jakby wybuch, wybuch bomby by się stało, jakby wybuch po bombie. Gruzowisko. No na pewno w tej chwili będą namioty postawione. Pierwsza pomoc, Aquila, ponieważ wcześniej już kilka lat temu w Aquili to się stało, trzy, ponad trzysta osób zginęło, więc Aquila też ma tam mieszkania takie, które zostały postawione na the emergency i tam ci ludzie trochę pójdą tam, trochę właśnie pod namioty, tu organizują, żeby dawać nie tylko właśnie krew, ale też żeby pomóc tym ludziom, żeby przyjmować ich do domów, żeby, o, żeby się organizować. Włosi są bardzo solidarnym narodem. Ja powiem pani, że nigdy w życiu takiego solidarnego narodu nie spotkałam. Cały czas, że tak powiem, odczuwamy tutaj takie małe wstrząsy. Było ponad sześćdziesiąt, chyba nie chcę powiedzieć niedokładnej liczby, ale cały czas się, się odczuwa takie małe wstrząsy tutaj. Wszyscy się boją, tak, że dojdzie jeszcze do, do, do takich sytuacji. Bardzo dużo turystów było, ponieważ odbywają się festiwale teraz, więc bardzo dużo turystów, turystów też było. Ja mieszkam w centrum Włoszech od szesnastu lat, od dwutysięcznego roku, więc ja bardzo dobrze pamiętam wtedy właśnie, co się stało w dwa tysiące dziewiątym. Bardzo duża mobilizacja była i też wszyscy otworzyli i domy, i serca. Pamiętam i go porównują właśnie w tej chwili właśnie to trzęsienie ziemi z tym z dwa tysiące dziewiątego.